Wiecie, w którym istnieje zło. Tylko dwie osoby mogą pokonać Morganę. Co to za opuszczony dom? Lepiej to sprawdzę. O nie, zamknięte, muszę to rozbić. O, udało się. O kurde, co to jest? Co to jest? Kurde. Muszę się tu pooglądać. Co to jest? Nie wiem. O kurde. Cięcie. Cięcie! Co to jest za szafa? Muszę zobaczyć, co jest jej zawartość. O, co to jest? Uciekam stąd! Znikaj, znikaj. O kurde, co to było? Kurde, co to było? Nie mam pojęcia, muszę to jeszcze raz sprawdzić. Ale z tym silnikiem. Dobra, w szafie nic nie ma. Ale... O nie. To jest to, o czym myślałem. To Morgana. Muszę wezwać czarnoksiężnika. Moim magicznym fletem. Dobra. Teraz tylko obejrzę tą szafę. Czarnoksiężniku, to ty. Musisz mi pomóc. To Morgana!
Nie wiedziałem, że do tego dojdzie, ale będziemy musieli coś z nią zrobić.
No właśnie, ona prawie mnie zabiła. Musimy... Ale co z nią zrobić?
Musimy zamknąć ją w szafie.
Ale to ta szafa, z której ją wyciągnąłem.
Ona była zamknięta.
Aha. No to musimy szybko coś z tym zrobić. To ty, czarnoksiężniku.
Tak.
Ja cię zabiję. I włożę do tej szafy. Aaaa, co ty robisz? Aaaa!
Jest! Teraz muszę już tylko uciekać. Dobra, muszę uciekać jak najdalej. Teraz tylko, żeby to nie wyszło. Dobra, to chyba już koniec. Ona już chyba nigdy się nie wydostanie.
Jest! Zabiliśmy Morganę! Wygraliśmy! Jest! Jest! Super! Ekstra!
Jest! Jest! Jest ci! Ci bohaterzy już nigdy nie zobaczą Morgany. Nie dostaną się do tego domu.
Ja byłem Kabanos Bański i mogliście zobaczyć fajną historyjkę. Ze mną był wraz Kacperski.pl.
No hej, teraz pokaż mnie.
No właśnie.
Eldo, Eldo.
I nagrywaliśmy.
Ja byłem tym takim chłopaczykiem, chyba wiecie.
<laughs> No, więc to była taka tam historia.
Mhm.
Tylko tyle, bo...
Chłopczyka i czarnoksiężnika
Tak, ja byłem czarnoksiężnikiem, a zaraz byłem Mara.
Morganą.
No.
Dobra, to będzie koniec tej dziwnej historii, ale myślę, że jak dacie kilka łapek, to nagramy jeszcze więcej takich rzeczy.